Nasza praca to jest pełne holistyczne podejście do pacjenta. Od pierwszego dnia uczymy rodziców opieki nad swoimi dziećmi. Dzieci są w śpiączce, wszystkim życzymy, ażeby wyszły zdrowe, żeby powiedziały, że nie chcą nas już więcej widzieć. I to jest bardzo fajne, jak mogą to powiedzieć, ale niestety nie wszystkie dzieci tak nas żegnają. Dlatego od pierwszego dnia mówimy rodzicom, że życzymy im jak najlepiej, ale uczymy ich zajmować się, czyli uczymy karmieniem pegam, obsługi rurki tracheostomijnej, pielęgnacji, właśnie tego pozycjonowania, tych rzeczy, których nie są w książkach, które są gdzieś pomiędzy linijkami w największych podręcznikach dla nas opiekunów, dla nas specjalistów, pielęgniarek napisane. To jest wspaniały zespół, który naprawdę daje z siebie serce. To nie tylko przychodzenie tutaj i odrobienie 12 godzin. To dziewczyny przynoszą ze sobą cały zasób swojej empatii, uśmiechu, radości życia i chęci pomocy tym dzieciom i rodzicom.